Tak się uśmiecham, a tak naprawdę w ogóle nie chcę być na tym spacerze i się zmusiłam, żeby wyjść z domu, bo dzisiaj mam pierwszy dzień od dawna, w którym nie mam żadnych spotkań, specjalnych nagrań dla klientów. Nagrywam tylko tego vloga dla Was. I ta pogoda, i ta zima, i ta aura jest bardzo rozleniwiająca. I gdybym ja się sama nie zmuszała do pewnych rzeczy, to bym po prostu siedziała pod kocem i moje wyrzuty sumienia zapewne rosłyby każdego dnia.
We lock eyes from across the room, and I feel like I'm about to explode. And I clench my hands tight, so I won't unleash.
Zakupki przyjechały. Jeżeli ktoś miałby ochotę na napisanie komentarza o tym, że mam bardzo mocne, może nawet za mocne brwi, to spokojnie, one jeszcze będą jaśniejsze. Ja byłam wczoraj na poprawce, odpowiadałam też na wasze pytania na Insta Stories, których było naprawdę dużo. Najwięcej było o ból, <laughs> czy to bolało? I nie, dla mnie to, ja bym tego nie nazwała bólem. W trakcie zabiegu też jest dokładane znieczulenie, więc w ogóle totalny chill. I ja teraz, kto mi tutaj mój zen zakłóca? Kurczę, co ja mam tutaj kliknąć? Chyba to. Zwróćcie uwagę na moje włosy. Po umyciu i wysuszeniu, bez żadnej stylizacji, one się zrobiły takie bardziej puszyste ostatnio. Mam wrażenie, że też jest ich więcej, w końcu zaczęły rosnąć. Także zabiegi trychologiczne i w ogóle leczenie u trychologa przynoszą mm, efekty. I ciekawa rzecz, dla mnie przynajmniej, ostatnio zaczęłam bardzo interesować się tematyką zdrowia, ponieważ wiecie, będę z wami gadać i otwierać paczkę, którą dostałam od Garett. To sobie dwie zarąbiste rzeczy wybrałam. Zaraz od razu je przetestujemy za, gorą- za gorąco, na gorąco. Na gorącym uczynku to mąż mógłby mieć się przyłapać, jak będę się bawić jednym z tych gadżetów. Wziąłam wątek, bo już się tak, wiecie, rozanieliłam. A, no i co? Jak idziesz do kolejnego lekarza z polecenia, do którego czekasz strasznie długo i płacisz kupę kasy za wizytę i on ci mówi, że dieta nie ma wpływu na twój refluks i masz brać tableteczkę, no to kurde, sorry, ale mi się czerwona lampka zapala. Mm, bo jak lekarz mówi, że dieta nie ma wpływu na zdrowie, to coś tu jest kuźwa nie halo. No i zaczęłam sama tematykę zdrowia bardzo mocno ostatnio pogłębiać.
I kupiłam sobie różne książki na ten temat i słucham e, różnych wykładów. I to, co okazało się być przyczyną refluksu, co prawdopodobnie również u mnie ma miejsce, czyli pszenica. Poczytajcie sobie o tym, nie chcę tego tematu tutaj, wiecie, rozwijać. To ja jestem w totalnym szoku, więc ostatnio po prostu wykluczyłam pszenicę z mojej diety i już czuję się milion razy lepiej. Do tego cały czas biorę te leki na anemię, które przepisał mi trycholog, cały czas witamina D, jeżeli chodzi o suple, biorę też biotynę właśnie na włosy od Twój Cel to i kurde, normalnie nie wiem, czuję się, jakbym była młodsza o dziesięć lat. Naprawdę, słuchajcie, jak wam coś doskwiera, oczywiście trzeba chodzić do lekarzy, ale też mieć swój rozum i opinii na dany temat, nie budować na podstawie tego, co usłyszycie od jednego lekarza, od jednej osoby. Trzeba też w tych czasach szczególnie naprawdę samemu e, zbierać informacje i o swoje zdrowie dbać. Tak, teraz przechodzimy do czegoś, co tygryski kochają równie mocno, co wyprzedaże i promocje. Ale i tak tutaj mam dla Was promocję, mam kod na dwadzieścia procent na nowe rzeczy do Garett. Garett Electronics, właśnie, dobra, skończ jedną myśl i zacznij drugą. Um, kocham promocję, to jedna rzecz, a druga, kocham gadżety. I tutaj mam dwa takie kociaki, że po prostu nie mam, nie mam słów, nie mogę się doczekać, aż e, będę się nimi miziać, tymi gadżetami. Od razu zrobimy test na żywo. Obu jestem tak samo ciekawa. No i słuchajcie, Garett Electronics to jest marka, która dostała wyróżnienie, jest to kobieca marka roku dwa tysiące dwudziestego. Oni robią naprawdę jakościowe sprzęty. Pięknie to wszystko jest zapakowane z tego, co widzę. E, I mają super opinię, więc zaraz ja sobie sama wyrobię opinię. O, już uloteczka wypadła pani. I tutaj jest coś takiego. Jezu, to jest aż tak małe? Będę mogła to zabierać na wyjazdy. I to jest, słuchajcie, bez... Jakie ładne, wygląda jak tulipan. Jakbym sobie sama zrobiła prezent. To jest lokówka taka automatyczna, która wciąga pasemka włosów i zaraz ją przetestujemy. Nigdy w życiu czegoś takiego nie używałam. Wiem, że Dyson ma też taki sprzęt. Ja nie wiem, czy tego nie trzeba najpierw mm, podładować, także zobaczymy. I druga rzecz, na którą e, czekam ja i też trochę czeka mój mąż, bo mówiłam Piotrkowi o tym, że właśnie wybrałam sobie dwa takie gadżety i o ten jeden on się też wypytywał, czy będzie mógł się też e, tym pobawić. Jest to, moi kochani, E, już wam pokazuję wszystko po kolei, nawet jest karta gwarancyjna, wszystko jest naprawdę po bożemu, więc... A, jakie to jest piękne! Można śmiało zamawiać. I to jest, słuchajcie, pistolet do masażu. On ma tutaj różne końcówki, dzięki którym możemy rozmasowywać sobie bolące miejsca. Ja chodzę na rehabilitację raz na pół roku teraz, na taką kontrolę do doktor Joli i ona zawsze mi rozbija różnymi metodami moje spięte mięśnie i takiego oczywiście nie różowego, bo ona ma taki medyczny, taki nudny, sztywny pistolet do masażu, ale takiego sprzętu też używa i on też jest bezprzewodowy, więc zaraz sobie zrobię masaż. O, działa! Wow, jaki w ogóle wyświetlacz. Ja myślałam, że on będzie w ogóle nie naładowany, więc przecież nie będę ubrana e, testować takiego misiaczka. Kolor jest przepiękny, one są w różnych kolorach do wyboru. I teraz pojedźmy z tematem, zwiększę sobie intensywność, bo ja lubię go... O Boże! Chciałam powiedzieć, że ja lubię konkretnie. O, jaka to jest ulga! Jaki to jest sztos! Słuchajcie, pierwszy raz tego używam. Ja to znam tylko z gabinetu rehabilitantki, tak jak wam mówiłam. I dawno już sobie chciałam zamówić taki masażer. No i tutaj nadarzyła się okazja. Także Garett, dziękuję wam bardzo, bo zrobiliście mi ogromną radość tym. Jaki to jest zajebisty feeling. O Boże! Dobra, jeszcze z drugiej strony. Nie chcę tego od mojego ciała y, odsysać. Kochani, ja wam powiem za jakiś czas, tylko przypomnijcie mi o tym. A, zresztą myślę, że będę pamiętać, bo będę tego używać. Właśnie, o Jezu, jak to rozbija tutaj. Przy du- o Boże, przy dłuższym testowaniu przypomnę wam za jakiś czas o tych sprzętach. Ja mam wrażenie, że to w ogóle ta końcówka jest ciepła. Albo mi się tak mięśnie po prostu rozgrzewają. Jezu! O Jezu, ale kręgosłup. Wiecie, co jest fajne, że jestem niezależna i sama sobie mogę, mogę robić ten masaż. Muszę obczaić, do czego służą te końcówki i ja wiem, że ten masaż też można robić sobie na uda, jako taki antycelulitowy.
Jaki sztos, ale to takie podwójne, te widełki, aż nie mam takiego feelingu, to nie jest aż takie mega przyjemne, jak właśnie ta końcówka z kuleczką. O Boże, i zanim przeczytam instrukcję, czy ktoś mi może powiedzieć, do czego jest ta końcówka? Zaczynam już rozumieć, o co tutaj chodzi z tym tulipanem. Tutaj mamy pudełko. Jest nawet grzebyk, kabel do ładowania i takie śliczne etui. Naprawdę rewelacyjnie to wygląda. I żeby go włączyć, po prostu sobie tutaj ustawiamy. Ja zrobię na, no, na trójeczkę. trzysta siedemdziesiąt stopni Fahrenheita. Będę musiała to zmienić na ustawienia w stopniach Celsjusza, które wynoszą w tym urządzeniu, on się nagrzewa od stu pięćdziesięciu do dwustu. Jak to się robi? A to się nie przykłada tu? Boże, ja się boję tego urządzenia. Serio boję się go. What? Nie, coś tutaj poszło nie tak. Ja muszę przeczytać instrukcję. No dobra, i mam już zmienione. sto siedemdziesiąt stopni. I samo się zapisuje. Ale fajne, jakie to jest intuicyjne. Wow! Ale jak ja mam to włożyć? O tak? Wkładam. Rotuję. Piknięcie. Co? <laughs> A, teraz chyba dopiero powinnam wyjąć. <laughs> Serio? Jaki to jest dobry dzień, Garett, to dzięki wam. I tak się trzymasz, nie? A czemu nie piknął? Czemu nie piknąłeś? I wyjmujemy po prostu. Ja pierdzie! Ej, ja naprawdę byłam sceptycznie nastawiona do tego sprzętu, bo tego pistoletu byłam pewna. O, coś mi się tu zaklinowało. A, jak się zaklinuje, to w drugą stronę. Za grube pasmo chyba, wiecie? Czyli tak, do połowy.
Ale to naprawdę działa. Boże, jakie to jest proste. Ręce niepoparzone, miła odmiana. Jak sobie sama robię loki, to mam zawsze poparzone. Nie no, bez jaj, no to nie może być takie proste. Musi być jakiś haczyk.
Too soon. Give to me when I am old. And I'll wrap you up and we play hide and seek. And my heart rate climbs up above one thirty. And I wanna help you reach it, reach your peak. 'Cause you told me that you
Ja aż dostałam wypieków, nie? Ja jestem czerwona, ale to chyba po tym e, masażyku jednak. Takie emocje były. Znaczy, tu mam dużo emocji, a tam miałam dużo rozkoszy. Zdecydowanie. Ma pikanie, więc on ci mówi, ile czasu masz to trzymać. Nie spalisz sobie loków. Znaczy w sensie włosów sobie nie spalisz. Nie wiem, jak z tyłu to wygląda. Taka ciemięga włosowa jak ja i takie loki będzie miała. No przecież to jest szok. Dziękuję, wyłączamy. O, jestem zachwycona, totalnie. Jestem tak zachwycona i jednym sprzętem, i drugim. To ja, ja by sobie myślę tak, nie, no dobra. Jak coś pójdzie nie tak, na pewno będę z wami szczera, bo, no bo co, trochę sobie wyczeszę i pójdę psiknąć lakierem. Także kochani, linki do sprzętów macie na dole. Jeżeli chodzi o moje pierwsze wrażenie, to oba sprzęty to jest sztos. W ogóle ja takich loków nie wiem, ile czasu nie miałam. Chyba jak chodzę tylko do Adasia, do mojego fryzjera, to czasami wychodzę z takimi lokami. Trochę czasu to zajęło, bo to było około piętnastu minut, ale totalnie bezwysiłkowo. Włączysz sobie film i on ci pika, on ci, on ci informuje, kiedy masz skończyć e, kręcić jeden lok. Włosów sobie dzięki temu nie spalisz, bo nie będziesz trzymać za długo. Ja jestem, ja jestem po prostu, ja nie mogę, ja nie mogę, ja muszę ten film wyłączyć, tą kamerę e, i do siebie dojść, nie? Sorry. Chciałam wam pokazać mojego psa z przyczajki, ale poruszył się. On przed chwilą tak śmiesznie tu leżał, zobaczcie. Ten pies sam ogarnia koc. W sensie takim, że ten koc, ogólnie to mamy jeden koc, który leży złożony i ten koc też tutaj leżał taki złożony i on go tak rozkopuje i jakoś tak ogarnia to łapami, ale nigdy nie robi tego przy nas. Jak na przykład my oglądamy telewizję, no to wtedy Louis po prostu czeka, aż go przykryjemy, przytula się do nas i w ogóle, ale jak <laughs> zawsze zostaje sam.
No to właśnie tak się przykrywa. A w tle widać moje nowe poduszki. Już jakiś czas temu je kupiłam, tylko one leżały mm, nieużyte z Pepco i są tak piękne. Wyglądają, jakby kosztowały cztery razy tyle, ile w rzeczywistości za nie zapłaciłam. I obok ta biało-czarna też jest z Pepco. A stare poduszki stąd wrzuciłam do sypialni. Beżowe, takie z twarzami, one były z H i M Home. One są troszeczkę zniszczone, ale nie na tyle, żeby je wyrzucać, więc po prostu położyłam je w pomieszczeniu, w którym rzadziej na nie patrzę. A jak będę wychodzić z domu, o książę, to te poduszki będę kładła tutaj na górę, bo Louis bardzo wszystko, no tak o tobie mówię, bardzo wszystko niszczy, w sensie takim, że wiecie, on się na tym kładzie, ociera się o to, one się szybko brudzą, a jednak są białe. I on ma teraz taką minę pod tytułem wyjdź tylko z chaty i za to, co powiedziałaś, zniszczę twoje ulubione buty. A ja robię dzisiaj na obiad spaghetti bolognese. Podobno z tego przepisu z termosa jest przepyszne, także zobaczymy. Pokażę wam tylko jedną rzecz. Ser parmezan, niby pokrojony na kawałki. Ja mam tutaj grana padano, sto gramów i trzy sekundy jak e, zrobię z niego wiór. O, wam pokażę. Wrzucamy tutaj kawałeczki razem ze skórą. Ona nie jest woskowana, jest po prostu bardzo twarda. Dobra, nieważne. Zobaczymy, czy da radę, jak są takie większe kawałki. Um, Ustawiamy na maksa. Uwaga! Jezus, ten dźwięk. I zaraz się otworzy. I zobaczymy. Uwaga! Jej, po prostu kocham to! I taki makaron będę dzisiaj testować. To jest jakiś włoski, rumo, bezglutenowy. Zobaczymy. Tak to wygląda. Co ciekawe, w tym przepisie do sosu dodaje się startą marchew, znaczy on sam ją trze, ale jest marchew. I powinien też być seler naciowy, ale ja nie miałam selera, więc go nie dodałam. I też boczku nie dałam, żeby to nie było aż tak tłuste. Więc wrzucę sos do makaronu i lecę na szkolonko. Skończyłam. Szkolenie trwało niecałe dwadzieścia minut, więc idealnie, bo mogę zjeść moje spaghetti. I z przykrością stwierdzam, że ono nie smakuje mi, bo posmakowałam sobie oczywiście, zanim tutaj przyszłam, a nie zdążyłam zjeść wcześniej, dlatego bardzo się źle czułam podczas tego spotkania, bo obsesyjnie myślałam o jedzeniu.
Ale jak zrobię sama spaghetti według swojej wieloletniej, bardzo prostej receptury, to jest lepsze niż to z tego przepisu z termosia. Aczkolwiek tam są różne przepisy, więc może przetestuję jakiś inny, ale ważne, że w ogóle mam jedzenie gotowe, także zaraz ja się... Kurde, zajebiste są te włosy. To jest mój największy wróg po porannym treningu nóg. Ale pięknie zajmowałam. O mamo, zaczyna się. Poza numer siedemset siedemdziesiąt siedem. Ale zobaczcie, nagadałam na niego, że niszczy poduszki i obrażony w ogóle nie tknął tej nowej, także nikt mi nie powie, że piesełki nie rozumieją tego, co my mówimy.
You're dirty and I like that. When it's just for me. You're dirty.